Dobry Państwu. Rzeczywiście dość trudno podsumowywać polską prezydencję przed jej zakończeniem, natomiast należy stwierdzić, że pewien przełom w tym takim, no ja tu teraz jako przedstawiciel spółki węglowej może powiem takim ekologicznym obłędzie, nastąpił w lipcu, kiedy Parlament Europejski odrzucił rezolucję postulującą zwiększenie tych zobowiązań, tego celu redukcyjnego. I myślę, że jednak i stanowisko Ministerstwa Środowiska i pana ministra Kraszewskiego, który jako jedyny na spotkaniu opowiedział się przeciwko podnoszeniu celów redukcyjnych, oraz wielokrotnie powtarzana przez pana premiera Pawlaka zasada, że redukujmy, ale nie w sposób jednakowy dla tych, którzy w ogóle węgla nie mają i dla gospodarek węglowych, takich jak gospodarka polska, pewną zmianę oglądu spowodował. Zresztą tak, Europa ma teraz na głowie kryzys, w Stanach Zjednoczonych jest rok wyborczy, temat ekologiczny, który wiąże się niewątpliwie z podrożeniem gospodarki jako takiej, w związku z powyższym nie jest popularny. Więc myślę, że te nasze tezy, ten nasz głos ma coraz więcej szans na wysłuchanie. W połowie października chyba Wall Street Journal opublikował takie wypowiedzi Komisji Europejskiej, gdzie autorzy piszą wprost o tym, że trochę rakiem Unia Europejska wycofuje się z bardzo rygorystycznych założeń klimatycznych, no chyba też ze względu na kryzys, który przed nami. Zwracam uwagę na taki pewien, pewną inną koncepcję redukcji emisji, na którą wielokrotnie zwracał uwagę pan premier Pawlak. Mówi, budujmy energetykę bardziej efektywną i wtedy emisja będzie mniejsza. Natomiast nie zakładajmy celów takich, że zredukujemy coś o pięćdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent czy do zera, bo to są cele po pierwsze nierealne, a po drugie kosztujące absolutnie gospodarkę bajońskie sumy, a co i przekładające się na podrożenie i tak nie najtańszej energii elektrycznej, a co za tym idzie zwiększenie marginesu ubóstwa energetycznego.
Jeżeli Unia, to już wszyscy wiemy, jest odpowiedzialna tam zdaje się za dziesięć procent światowej emisji dwutlenku węgla, no a przynajmniej trzy czwarte tej emisji w związku z radykalnymi zapisami pakietowymi to nie zniknie, tylko się przeprowadzi za granicę Unii, no to ten cel redukcyjny, o ile go nie poprze cały świat, a wydaje się, że dotychczas nie ma takich sygnałów, żeby poparł, staje się coraz mniej nie tylko realny, ale i efektywny. Tak więc dzisiaj i myślę, że w perspektywie najbliższych dziesięcioleci nie powinniśmy kontestować znaczenia węgla dla gospodarki energetycznej. To, co zostało zapisane w polskiej polityce energetycznej, że ten dwa tysiące trzydziesty rok, to oczywiście w naszym miksie energetycznym nie te dziewięćdziesiąt ponad procent, tylko sześćdziesiąt, no to znajduje potwierdzenie nawet w takich zewnętrznych źródłach, że to jest taki trend, w który się Polska wpisała, ponieważ Międzynarodowa Agencja Energetyczna przewiduje w skali świata wzrost zużycia węgla do trzydziestego piątego roku. W tym okresie węgiel ma wyprzedzić ropę jako paliwo o największym udziale w, w miksie energetycznym. No i ten raport M A E zwraca uwagę na to, o czym mówiłam przed chwilą, że poprawa wskaźnika efektywności spalania w elektrowniach o pięć procent skutkuje ośmioprocentowym spadkiem emisji C O dwa. I teraz płynnie przejdę do tych elektrowni. Bardzo mi przyjemnie, że dzisiaj mogę akurat na tym forum podać informację, że w tym tygodniu jeszcze, bo to ponieważ już podaliśmy do te nasze, tą, tą informację ogłoszeniową do prasy, kompania ogłosiła poszukiwanie wspólnika do, czy partnera, lepiej brzmi, do współpracy w projekcie i budowie i finansowaniu wysokosprawnego, minimum czterdzieści pięć procent sprawności, niskoemisyjnego bloku energetycznego dziewięćset megawatów, opalanego oczywiście węglem kamiennym.